Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy wspaniałe flaki po zamojsku. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tych flaków. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do garnka przełożyłam mięso, dodaję liść laurowy, ziele angielskie, pieprz. Wlewam wodę. Jeszcze dołożę kawałek mięsa. Do tego łyżka jarzynki. I gotujemy pod przykryciem do miękkości. Po godzinie gotowania wyjmujemy mięso. Mięso po ostygnięciu kroimy w kostkę. Kilo flaków wołowych umyłam, opłukałam, są czyste i to są flaki blanszowane, gotowane. Tak więc one są półmiękkie. Do tego dwie marchewki, ćwiartka selera, jedna cebula. Marchewkę, seler starłam na tarce, mięso mamy pokrojone. Teraz warzywa i flaki wrzucamy do wywaru. Wszystko zaczynamy gotować i teraz dodam przyprawy. Ponieważ mięso jest mięciutkie, poczekam jakieś 30 minut, jak będą flaki się gotowały i dorzucę je na koniec gotowania flaków. Do flaków dodaję jedną łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu, jedna łyżeczka imbiru, jedna łyżeczka z czubkiem gałki muszkatołowej i pół łyżeczki ziela angielskiego mielonego. Do tego majeranek. Dwie łyżki. Ja tu mam słodką paprykę wymieszaną z ostrą, tak więc dwie łyżeczki. Tej ostrej papryki tylko do smaku. Gotujemy około 30 minut. Do tego dwie łyżeczki suszonego czosnku. Następnie dodajemy całe mięso oraz 3 łyżeczki przecieru pomidorowego. Gotujemy do momentu, aż wszystko będzie miękkie. Flaki mamy gotowe. Piękny kolor, proszę zobaczcie. Na patelnię przekładam masło oraz mąkę i robię zasmażkę. Zasmażka jest gotowa, teraz odłożę ją na talerz, aby ostygła. Zasmażkę stopniowo wsypuję do flaków i energicznie mieszam.
I tak wyglądają flaki po zamojsku. Wspaniały, piękny kolor. Najsmaczniejsze flaki są po 2-3 godzinach, jak one troszkę postoją, a w ogóle najsmaczniejsze są na drugi dzień. Jeszcze spróbujemy. Przepyszne, dobrze doprawione, mięciutkie flaki, mięciutkie mięso. Cudowne, nic bym więcej tutaj nie dodawała. Ewentualnie możecie doprawić sobie jeszcze sami, dodać trochę soli, trochę jarzynki i trochę pieprzu. Myślę, że to wystarczy. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.